Szanowni Państwo, mam zaszczyt gościć Was dzisiaj w naszej nowej siedzibie. Po tylu latach działalności na rzecz dzieci niepełnosprawnych, Promyk Nadziei ma swoje nowe miejsce na ziemi. Ale zacznijmy od początku. Jak wyglądała nasza historia? Posłuchajcie. Organizacja powstała z inicjatywy rodziców i opiekunów dzieci niepełnosprawnych 24 lutego 2001 roku. Były to czasy, w których nie było żadnej placówki działającej na rzecz osób z niepełnosprawnościami. Na samym początku członkowie stowarzyszenia spotykali się w sali Urzędu Miejskiego. Po kilku miesiącach dostali do dyspozycji pomieszczenia w budynku Środowiskowego Domu Samopomocy. Do tamtej pory najważniejszym osiągnięciem było utworzenie świetlicy terapeutycznej i organizowanie w niej różnych form terapii. 25 marca 2005 roku stowarzyszenie uzyskało status organizacji pożytku publicznego. Przez te lata wsparliśmy w rehabilitacji mnóstwo niepełnosprawnych dzieci. Najstarszym podopiecznym jest już 29-letni mężczyzna, niemówiący autysta, jest z nami od chwili założenia stowarzyszenia. Działamy na terenie Ustrzyk Dolnych już 21 lat. Kto nam w tym towarzyszył? Pracownicy, terapeuci, rodzice oraz niezastąpieni wolontariusze. A jak wyglądała moja historia w stowarzyszeniu? Właśnie mija 4 lata, jak zostałam prezesem i pełnię tą funkcję na zasadzie wolontariatu przez cały czas. Razem z całym zarządem stawiamy czoło codziennym wyzwaniom. Ostatnio organizowaliśmy kilka spotkań terapeutycznych dla rodziców i mamy zamiar je kontynuować. 2021 rok był dla nas przełomem. Trwający kilka miesięcy remont nowej siedziby otworzył nam nowe możliwości. W czerwcu ubiegłego roku wprowadziliśmy się do nowego domu. Niestety, jak to w życiu bywa, nie zawsze idzie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Mianowicie remont rozpoczęliśmy w 2020 roku w szczycie największej pandemii, która zamroziła cały świat. A my pomimo wszystko dalej realizowaliśmy swoje cele. Organizowaliśmy zajęcia dla podopiecznych i szykowaliśmy nową siedzibę. To jest dla nas ogromny sukces. Wszystko osiągnęliśmy wspólnymi siłami. A wy? Tak właśnie wy nam w tym pomogliście, przekazując nam swój 1% oraz wpłacając darowizny na cele statutowe. Mamy nowy rok. 2022 przyniesie nam na pewno same dobre rzeczy. Zbliża się kolejny okres rozliczeniowy. Co z waszym 1%?
Bardzo Was prosimy o przekazanie go na nasze stowarzyszenie. To, że na to zasługujemy, udowodniliśmy przez te wszystkie lata swojej działalności. Pamiętajcie, część zapłaconego przez Was podatku zamiast do budżetu państwa trafi na nasze stowarzyszenie i przekazanie 1% nie wpłynie na Wasz dochód. Każdy emeryt lub rencista, który dostał PIT 40A i nie będzie rozliczał się z innych dochodów, może wypełnić druk PIT-OP. Ten druk jest dostępny na stronie internetowej www.podatki.gov.pl bądź w każdym urzędzie skarbowym. A jak go wypełnić? To naprawdę dziecinnie proste. Informacje, jakie potrzebujesz, to swój NIP, data urodzenia, nasz numer KRS 25593. Wypełniony druk możemy przesłać pocztą na adres swojego urzędu lub złożyć go osobiście. Jeśli posiadasz profil zaufany, wypełnisz i złożysz go elektronicznie. Na koniec chcę Państwu serdecznie podziękować. Dziękuję za wsparcie finansowe, życzliwe słowo, udział w naszych wydarzeniach. To wspaniałe uczucie być częścią tak życzliwej społeczności.
Podaruj 1%! Podaruj 1%!